Widok z najwyższej wieży w Kadyksie na miasteczko. Jesteśmy tu przed jedenastą. Słońce ładnie oświetla białe domki, a tam w oddali widać zamek San Sebastian, na którym byłyśmy na wschodzie słońca z latarnią. Do zamku prowadzi molo, po którym biegają ludzie, na którym łowią ludzie ryby. Teraz idziemy zobaczyć drugą część.
I will pick you up.
No tu widzimy, co na dachach jest. Przeważnie są jakieś tarasy, tarasy.